A więc tak, będę sobie zgrzewał teraz tutaj, będę sobie tutaj zgrzewał teraz te elementy instalacji PP. Muszę sobie zgrzać tak, żebym miał to do wkręcenia plus kolanko. Zobaczcie, plus kolanko. Więc już zacznę sobie zgrzewać. Zawsze sobie zaznaczam głębokość. Tą głębokość, która tutaj powinno wejść, to tyle. No to głębokość do tutaj zgrzewania. I lecimy. O, wyjmujemy, zgrzewamy. O, ponieważ to będzie jeszcze obcięte w tym miejscu, za chwilę jak to zastygnie i wtedy damy tutaj kolanko i będzie ładnie połączenie. Tu będzie montowany ten zawór trzydrożny. To będzie od pompy ciepła na bufor ciepła na podłogówki i na zasilanie zasobnika. W tej chwili robię właśnie zasilanie zasobnika. O, coś takiego tu mam już zgrzane. To będzie tu podłączone. A już zacząłem robić, ponieważ będę tu montował na buforze, na zasilaniu buforu, ponieważ tu jest zasilanie, tu jest przestrzeń taka zamknięta i tu jest powrót. Po prostu chodzi o to, żeby ta ciepła woda była tu i miała przegrodę na powrocie, żeby się aż tak nie mieszała. Aczkolwiek tu jest przejście na buforze. Także tak to wygląda. No i pomału będę zgrzewał. Tu chcę połączyć sobie tu zaworem trzydrożnym sterowanie z pompy ciepła, kiedy ma na zasobnik dać, a kiedy na bufor. Więc coś takiego. Czekaj. Mamy obcięte i sobie teraz to zgrzejemy. I o, zgrzewamy. Tu. I mamy już takie połączenie. I to już jest dobrze zgrzane. Odczekać trzeba kilka minut i będzie gotowe do zamontowania. Tam to będę jeszcze za chwilę wkręcał, bo to muszę wkręcić tam w buforze później, więc tak to wygląda. Dobrze, a więc tak, zobaczcie.
Mamy tutaj już przykręcony śrubunek i zrobione kolano z tu wyjściem na ten oto mieszacz. Więc nałożymy sobie tutaj pastę i pakuły w tym miejscu. Chciałbym, żeby tu już to zamontować, bo będę chciał sobie tam dopasować odległość, jak mam pozgrzewać, i żeby to było wszystko fajnie, to oczywiście sobie muszę wcześniej to tutaj zamontować. Nawijamy pakułę z pastą i jeszcze dajemy pastę sobie, żeby to za chwilę lekko napuchło, ponieważ pasta powoduje, że pakuły puchną, pęcznieją, jak to się mówi, no i wtedy trzymają i nic się nie dzieje. I sobie teraz to wkręcimy. O. I tak, mamy do tego klucze, zaraz Wam pokażę, jakie mam klucze. Na przykład tym sobie przytrzymuję, a drugim kluczem sobie przykręcam. Mam taki klucz, zobaczcie, to on całkiem jest inny, inną ma zasadę działania, ponieważ tutaj się, zobaczcie, tak robi, o, i on wtedy sobie tu dokręca. O. I teraz tu dociągniemy i to już będzie pozycja pionowa. O. I tak, zobaczcie, żeby to zdemontować, załóżmy, no to tak, tu będzie śrubunek i tu będzie śrubunek. Tutaj nie dawałem śrubunku, ponieważ tu jest śrubunek, ale jeśli nawet by trzeba było go zdemontować, to tu śrubunek odkręcam, tu odkręcam śrubunek i tu odkręcam po prostu stąd. I już wtedy też mogę go zdjąć, gdyby trzeba było na przykład go wymienić. Ale to one są żywotne, więc o tym na pewno się na ileś lat zapomni w ogóle. Także tak to wygląda, mamy to przykręcone. Więc jak widzicie, tak to wygląda. To będzie teraz przestawione tutaj i połączone tu z zasilaniem do buforu. A więc tak, zobaczcie, ja sobie to już zamontowałem. Chciałem Wam tylko pokazać jeszcze, jak to wygląda.
Tutaj już jest, zawór jest zamontowany, tu jest śrubunek, tu jest też śrubunek, tu idzie do góry do zasilania na bufor i teraz stąd i w następnym już odcinku pokażę Wam, jak stąd robię dalej już na kolejne elementy, a kolejnymi elementami to będą, czyli taki oto filtr magnetyczny, jednocalowy on jest, także będzie wszystko tutaj według tego pasowało, tak samo z przepływem będzie pasowało. Pamiętajcie, żeby dawać większy przekrój tych tu przewodów, żeby po prostu mniejsze opory były wody. No i coś takiego będzie. Potem będzie tak. Potem będzie powrót stąd. Tu będzie trójnik wpięty tutaj, czyli tu jest powrót i będzie tak. Tutaj będzie zawór, tu zakręci, tu będzie trójnik. Już przejdziemy na średnicę wyższą, czyli z 32 przejdziemy na PP40, czyli tu już będzie PP40. Mniej więcej tak to się już będzie prezentowało. Jak widzicie, pomału, na spokojnie zamykam temat. Także tak to wygląda. Tu jeszcze sobie później w międzyczasie już otulę, otuliny podaję te taśmy otulające, co Wam pokazywałem. Jeszcze tu muszę ciepłą wodę, tu jeszcze kulanko i tu. Jeszcze kilka rzeczy jest tutaj do skończenia i będę miał to wszystko spięte. Ale to już zapraszam na kolejny film, ciąg dalszy instalacji do pompy ciepła. Także cześć Wam, hej.